Ła, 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 o. To było ostre. Ale jebać, patrzcie na to. Myślałem, że siedzenie w domu na chacie jest spoko. Pograć sobie w playa, zajarać. Na weekend wypić piwko ze znajomymi. I że to jest zajebiste życie. Że mi starcza na luzie. Ale jebać to. To jest życie. To jest kurwa życie. I sami sobie piszemy ten scenariusz. Dziękuję, Pamelka. Bo gdyby nie ona, to ja bym pewnie dalej siedział w domu przed playem. Wolał zajarać. Taka prawda. Jestem tu. Jutro będę tam. Dobra, idziemy. Jabłuszko, szukałeś mnie? Szukałeś mnie? Jabłko, uśmiech do kamery.